Witam, zagrajmy dalej w Faery Tale Adventure. Adventure, Adventure, jak na razie Adventure tutaj sprowadza się do latania po zielonym tle naszymi bohaterami wielobarwnymi i nie znajdowania absolutnie niczego poza kolejnymi potworami do zabijania. Z drogowskaz. I właśnie ktoś tam spadł z góry i zabolało go. Zamek Amber, bursztynowy na północny wschód. Glengzur, to brzmi groźnie, na południowy zachód. I Hatak ten, stadnina Hatak na południe. Chodźmy ten zamek obadać może, co? Może go znajdziemy w końcu. O, o! Dusza! O kurde, ale wypłata poszła. I reptilianin, o nie, on będzie nami rządził, trzeba go zniszczyć. Zanim nas zacipuje, ocipuje nas. Umrzyj, reptilianinie. Powiedziałem, umrzyj, reptilianinie. Powiedziałem, umrzyj, reptilianinie. Reptilianin umarł, ale powróci. Tymczasem jeszcze jego kolegę trzeba zabić. I jeszcze jeden reptilianin, o nie. Opadli nas reptilianie. I zabiliśmy ich. Teraz mamy tutaj tak. Wielki miecz szafirowy. Niestety nie wiem, jaka jest skuteczność tego miecza. Czy on będzie lepszy na przykład od mitrilowego sztyletu. Możemy sprawdzić to. Chociaż z tego co pamiętam, te miecze były dosyć kiepskie. Możemy też jeszcze pancerz sprawdzić. Jest lepszy niż brązowy. Także opłacało się jednak przejść po coś tutaj, nie? O nie, kolejna bansza. Zabić to szybko. Oni chyba wszyscy będą nosili te mitrilowe znaczy te pancerze takie szafirowe, więc jest to kolejna rzecz, którą opłaca się po prostu wziąć od nich. I jeszcze ty. Saurianie. No, trochę lepszy ekwipunek, nie? Co nie znaczy, że nie będziemy znajdywać lepszych pancerzy. Idziemy dalej w górę, nie? No.
Całe szczęście ducha można od tak sobie zabić mieczem. Widać, ma to jakiś sens. Idziemy wybrzeżem. Idziemy, idziemy i ma to być gdzieś ten zamek, a go nie widać, nie? Zaraz dojedziemy nad morze. Z kolei ten człowiek lasu gdzieś tutaj znowu chodzi. Jedziemy, jedziemy, a miało to być gdzieś pod Warszawą. Człowiek lasu. Sprawdzimy wytrzymałość twoją na ciosy mieczem. Człowieku z lasu. Chyba wytrzymałość masz dosyć, dosyć dużą, ale nie wiem, czy ten miecz jest kiepski, czy po prostu ty taką wytrzymałość masz. Fajnie by było, jakby ta muzyka była kontynuowana od miejsca, od którego została przerwana, nie? Bo tak cały czas w sumie słyszymy te same nuty. O, o! Ja pamiętam, że to jest groźne. A może źle pamiętam? A może ten miecz jest na to dobry po prostu. No, żeśmy zabili to jednak. Chyba jest po prostu groźne, jak tego jest więcej, nie? Julian jest atakowany? Teraz Kevin jest atakowany. Może lepiej się wycofajmy stamtąd, bo to rzuca jakimiś czarami dziwnymi. O! Sparaliżowany. Okej. Ale wciąż może zajrzeć na mapę.
Musimy iść uratować Kevina. O Boże, ale to strzela. Czy to tak strzela? Nie, to gdzieś z lewej leci. Jest! Duszki. Pixies. Pozdychały. O, teraz wszyscy są sparaliżowani, ale coś jeszcze pomimo tego mogą atakować. Czyli nogi mają sparaliżowane, ale ręce nie. W sumie to dobrze, bo inaczej mielibyśmy spory kłopot, nie? Co to jest? Royal Coach Service. Tak jest. Koleś pośród potworów sobie tak po prostu stoi i konie prowadzi, tak? Chyba na rzeź.
Interested in traveling, young sirs?
Można się przedostać wszędzie, a to jest Aroblin.
Please come back again when you're in need of a coach, young sir.
Ciekawe, czy Kevin wymyśli, jak wydostać się stamtąd. O, to Swarmy w Pixies można przeszukać. Chociaż one chyba i tak nic nie mają. Ciekawe, obiekt, którego nie widać, a można go przeszukać, nie? Zapiszmy progres nasz. Jeszcze coś się z nim stanie. O, o! Troll! Troll się regeneruje, jak wiadomo. Ciekawe, czy cokolwiek im zrobimy. Tym trollom. Czy to one nas zabiją teraz? Dobra, czary jak zwykle działają. Ale koleś jest bardzo dobrze się broni. O nie! Phillip krwawi. Krwawi z ust. No, zabijecie go. Tak, udało się. Teraz jeszcze tego. Phillip zabija trolla.
No, come on, uda się wam. Come on, come on, come on. Nie będę musiał czarów używać, prawda? Zabijecie przebrzydłą kreaturę. Tak. Masz coś ciekawego? Masz na przykład jaszczurkę, którą można wypuścić. Masz klatkę, która jest nie wiem po co. I masz boots, którego ja nie mam na przykład, nie? Wylecz się, panie, ze swojej choroby. Ten ma boots, to wszystko tutaj jest dobrze, tak jak powinno być. Natomiast ten nie ma pelerynki jeszcze. I ma boots, ale te słabsze boots. Ja wezmę te boots. I mamy teraz lepsze boots. Wciąż jednak nie widu, nie słucha tego zamku całego, nie? A ja wiem, że gdzieś on tutaj powinien być w pobliżu. Powinien być w pobliżu tego coach service, nie? Coś przycięło, okej. Już się odcięło. No ty to nawet nie masz co gadać. Nie masz z nami o czym rozmawiać. Co się znowu dzieje? Dużo tego. To znaczy, że będzie co zabijać. Został zdmuchnięty na podłogę na chwilę. Podcięło go coś. No i zostali zabici. Kurde, trochę przycina ta gra, no. Muszę sprawdzić jeszcze, o co tutaj biega. Czemu to tak tnie. Okej, kolejne obeliski. Nie skorzystamy z nich jeszcze. A no tak. Kilet. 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 Jeszcze więcej tego bezczelnie idzie.
No. I znowu troll. Teraz pożałuję, że nie zachowałem czarów. Czy tak? Jeszcze nie jest tak źle. Może jakieś zaklęcie? Nie? Żadnego zaklęcia? Nie ma? Zregenerował się. Jeszcze to gówno musiałem małe przelecieć, no. Ach, nie trzeba było marnować czarów, to jest moja wina. Teraz będę miał kłopot z nimi. Niech on ucieka sobie. Kevin is hurt. Kevin is badly hurt zaraz będzie. Chyba ręcznie zabiję je szybciej. Albo i nie. Idzie to trochę nie po mojej myśli. W sumie to nie wiem, jak anulować, że raz wybrałem czar. Może wystarczy go odłożyć tam do tej listy czarów. Lepiej. O, całkiem ładnie ten troll oberwał. Widzicie? Miecz już zaczyna dawać radę powoli. Tak jest. Soft boots. I łyżkę miał ten troll, tak. Bo łyżka to bardzo ważna rzecz w życiu trolla.
No Kevin miał już tyle życia, ile Phillip miał po zjedzeniu tej kostki całej, nie? Przecież Phillip miał o 30 punktów mniej niż pozostali wtedy. Pff, w końcu mi się udało ich pozabijać, no. Chodźmy dalej. Opuśćmy to przeklęte miejsce. A tutaj stoi sobie handlarz w najlepsze. I jeszcze chyba uzdrowicielka. I się spawnują te gówna. Zabijemy może tego trolla najpierw. Przede wszystkim. Może tak? O.
What?
Kim ty jesteś?
Don't let it trouble you so. I heal those wounded in battle. In these times, this is much needed. You are in rather poor health. I could restore your health for 48 sovereigns. Do you wish me to heal you? Suit yourself. Come back if you change your mind.
Twoje usługi są dla mnie bezużyteczne. Dobra. Zrobiłem przerwę, ponieważ ten film się już dłuży. Zabiję ich poza filmem, ale dalej wciąż nie wiem, gdzie jest zamek Amber. Być może on będzie gdzieś tutaj. Być może go pominąłem właśnie. <clears throat> Ale wszystko wskazuje na to, że robimy takie kółeczko. A być może będzie tutaj na przykład, nie? Ja bardzo chcę ten zamek znaleźć.